Hejka.
Hejka, wy na kanale Cukierki i dzisiaj będziemy odbijać sto,
Sto razy. Razy.
no.
Au. Trafiłam. Dobra.
Do kubka Wika trafiła.
Nabijamy. Wstawaj. Możecie napisać w komentarzach, ile nabiliśmy, ile naliczyliście. Bo możemy nie do końca prawidłowo liczyć.
No ale my potem napiszemy te, ile na, nabiliśmy my. Może ktoś zgadnie.
No. Dobra, zaczynamy. Nie udało się. Nie po dziesięć razy każda.
O kurde. Się nie udaje.
Nie daje się. Popatrz, trafiłam. Dobra, wróciliśmy. Nie ta strona.
Ała.
Trochę się nie nam, nam nie udaje.
Ała.
Bo trochę to jest za trudne. Za trudne to jest. Zaraz. Jest ze światłem. O! Tak. Jakbyście nie pomyślały, jest
Deszcz.
deszcz, dzień, nie noc. Dzień. Dobra.
Nam tu kot przeszkadza, jakby co. <laughs> Bawi się gumką.
Puść! Puść!
On się bawi gumką naszą. I łazi pod nogami. Taki ludy malutki kotek. Mi idź. Idź. O, o, o ja, oj. <laughs> Dawaj, dalej. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, trzy, cztery, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwa, jeden, dwa, dwa, trzy, dwa, cztery, dwa, sześć, dwa, siedem, dwa, osiem, dwa, dziewięć, trzy, trzy, jeden, trzy, dwa, trzy, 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 cztery, trzy, pięć, trzy, sześć, trzy, siedem, trzy, osiem, trzy, dziewięć, dwa, pięć, cztery, pięć, trzy, cztery, pięć, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt, Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, trzy, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwa.
Jaki shot?
osiemdziesiąt.
A, osiemdziesiąt!
Dziesiąt!
Prawie! osiemdziesiąt razy. Ja nie mogę. To jest za dużo sto. Dobra, próbujemy jeszcze.
Ostatni, ostatnia próba.
No.
Potem chyba dzisiaj jeszcze będzie wideo do dwunastej. No może będzie takie długie wideo. Ileś tam godzin. Bo będziemy od dziesiątej, dwie godziny gdzieś tam będzie.
No.
Albo trzy, albo dwie i pół. Bo my będziemy robić... Nie będę wam mówić.
Ro-
Zobaczycie. Nie pytajcie, czemu jestem w piżamie, a ona nie.
dziesięć, siedem, Ko!
Dwa.
Simba!
Ania!
Co? Jestem.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, piętnaście, szesnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwa, jeden, dwa, trzy, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, dwa, osiem, dwa, dziewięć, trzy, jeden, trzy, dwa, trzy, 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 cztery, trzy, pięć, trzy, sześć, trzy, siedem, trzy, osiem, trzy, dziewięć, czterdzieści, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, trzy, cztery, pięć, sześć.
Jaki shot?
sześćdziesiąt pięć, dwa, sześćdziesiąt trzy, pięć, sześćdziesiąt.
Ania, było już sześćdziesiąt pięć. Czytałam, kiedy było sześćdziesiąt pięć.
Czyli już osiemdziesiąt.
siedem, osiemdziesiąt dwa. osiemdziesiąt trzy wleciało do łóżka.
Ała.
Wleciało mi do łóżka.
Ała. Au.
Napiszcie w komentarzach. Kurde. Napiszcie w komentarzach, ile wy razy możecie na... Nabi...
Podbić piłkę.
Po... No. Bo ja nabiłam to maksymalnie sama.
Boże.
To pięćdziesiąt...
Simba.
Au, pięćdziesiąt dwa albo sześćdziesiąt cztery, nie pamiętam.
Wika, nagrywaj go.
Nie.
Nicze.
Ja.
Tam wlazł kot. Raz, dwa, trzy, sześć, siedem, osiem, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwa,
Dwa, jeden. Kurde.
Raz,
Już mnie noga boli.
cztery, pięć, sześć, siedem, osiem,
dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dziewięć, dwa, dwa, jeden, dwa,
Dwa, trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, dwa dziewięć, trzy, trzy, jeden, trzy, dwa, trzy, cztery, trzy, pięć, trzy, sześć, trzy, siedem, trzy, osiem, trzy, dziewięć, trzy.
Wika!
No daj.
czterdzieści sześć. Nabi- Mhm, bardzo fajnie nabijasz. Ania, to już nie jest nabiwane. Na jutro musimy drukarkę wyciągnąć.
Dobra, to na tyle. Może będziemy jeszcze następnym nabijać, bo teraz się nam nie udało.
Bo musimy wydrukować zdjęcia. A ja chcę wam nagrywać, jak będziemy drukować zdjęcia, bo wy nie wiecie może ten, że mam drukarkę mini.
No i... Ja pierniczę. No nie wiem, nie wiedzą.
I chomika mamy jeszcze.
Kurde, i kota.
A gdzie drukarka?
Nie wiem.
Tam masz.
Nie wiem.
To za- będzie kolejny, kolejny zaraz Wiko tu wszystko zrobi z tym wideo, filmikiem, a potem nagrywamy kolejny. To dzisiaj będzie trzy, bo dawno nie było. Filmiki chyba.